Chciałem zaprosić prezydenta Grobelnego, żeby uroczyście otworzył 22. Festiwal Transatlantyk.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło móc ponownie przywitać Państwa w Poznaniu, bo Poznań czekał na to, żebyśmy znowu mogli się spotkać w auli i znowu brać udział w tym ekscytującym wydarzeniu. Dlatego pozwólcie Państwo, że jakby specjalne podziękowania od Poznania dla Jana. Janie, dziękujemy Ci za to, że transatlantykiem sprowadziłeś do nas tak wiele wydarzeń, tak wiele kultury, tak wielu wspaniałych ludzi. No, trochę uprzedzam faktem. Myślę, że również tak wiele przeżyć, o których będziemy jeszcze długo, długo dyskutować. Dziękujemy Ci bardzo.
Nic lepiej nie dostarcza do umysłów i serc ludzi ważnych idei, ważnych tematów, jak muzyka i film. I oba te media są potężne, bo dotykają emocji ludzkich i dlatego ich właśnie używamy. Tyle na serio. Powiem jeszcze raz kilka słów podziękowań. Dziękowałem już panu prezydentowi, ale nie wspomniałem jeszcze marszałka województwa wielkopolskiego, który jest naszym też ważnym sponsorem. Musicie Państwo wiedzieć, że jesteśmy dumni z paru rzeczy, które są wyjątkowe. Mianowicie jesteśmy jedynym na świecie festiwalem miejsko-wiejskim. Miasto to oczywiście Poznań, wieś to Rozbitek i marszałek finansuje część rozbitkową. Prowadzimy tam warsztaty, klasy mistrzowskie, mamy sztukę Julian Sands wystąpi w Rozbitku, mamy też czytanie sztuki Seana Bittermana z trójką fenomenalnych aktorów Frances Fisher, Joe Regalbuto i Julia Pietrucha. Mamy jeszcze jedną rzecz wyjątkową. Jesteśmy bardzo dumni z tych wyjątkowości, bo strasznie trudno w świecie dzisiaj wymyślić coś, czego już przed nami nie wymyślili. Wymyśliliśmy konkurs kompozytorski. Mamy dwa. Jeden już był, natomiast drugi jest kompletnie nowy. Jest to konkurs, który nazywamy Transatlantic Instant Composition Contest, czyli transatlantycki konkurs natychmiastowej kompozycji. Polega to na tym, że trzymamy naszych konkursowiczów w sali numer 1, bierzemy jednego z nich albo jedną z nich do sali numer 2, pokazujemy film, który ma mniej więcej 6 minut. Natychmiast, nie dając czasu na refleksję, zastanowienie, przeprowadzamy do sali numer 3, którą jest wielka sala Teatru Wielkiego w Poznaniu, gdzie stoi fortepian, wielki ekran, jury i sala pełna publiczności. Trzeba natychmiast, bez zastanowienia stworzyć utwór połączony z tym obrazem, który będzie trzymał się kupy, mówiąc krótko. Bardzo trudne zadanie. W zeszłym roku debiutowaliśmy z wielkim powodzeniem. Okazało się, że na świecie istnieją ludzie, także w Polsce bardzo wielu, którzy robią to znakomicie. Nagrody są fenomenalne, 20 tysięcy dolarów dla zwycięzcy. Finansuje to bank Raiffeisen, czyli banki mogą być też pożyteczne.
Gratuluję bankowi Raiffeisen. W czasach upadku reputacji banków idzie z sztandarem wysoko. Proszę Państwa, i ostatnia sensacyjna wiadomość. Mamy jeszcze jedną rzecz unikalną, mianowicie kino plenerowe Bałtyk, które jest kinem łóżkowym. 50 łóżek, proszę Państwa, łóżko to jest złe słowo, łoża gigantyczne, gdzie 2, 3, a 4 osoby mogą oglądać film. Każde łóżko ma własny ekran, każdy z Państwa ma własny z tyłu projektor, który projektuje obraz i po prostu oglądamy na świeżym powietrzu, obok Concordii, na fenomenalnych łóżkach firmy Fox oglądamy po prostu w sposób, którego nikt nie obejrzał, znakomite filmy. Mamy 10 seansów. Boję się, że wszystko już jest rozdane, wyprzedane. Tak czy owak, musiałem się pochwalić.